Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu, witam was w pierwszym odcinku z Retro Kariery Kolonią w Lidze Europy w FIFA 18. Dlaczego wybrałem Kolonię i akurat FIFA 18 do zrobienia takiej pierwszej retro kariery w 2021 roku? Ponieważ miał być to sezon jak ze snów dla Kolonii, czyli mojej ulubionej drużyny z Bundesligi. A okazał się sezonem niesamowicie traumatycznym, bo nie dość, że odpadli w fazie grupowej Ligi Europy, to do tego z hukiem spadli z Bundesligi, zajmując ostatnie miejsce i w 34 kolejkach zdobywając 22 punkty. Jeśli chodzi o nasz budżet, to mamy 20 milionów. Nasz podstawowy skład wygląda całkiem fajnie, no nie wygląda na spadek z Bundesligi, no ale jednak się udało. A jeśli lubicie retro kariery, to oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Jeśli chodzi o to, jakie mecze będę grał, to będę grał mecze w Lidze Europy, a mecze Bundesligi czy Pucharu Niemiec będę symulował, więc będzie taka retro kariera połączona z retro przebudową. Jeśli chodzi zaś o grupę, do której trafiliśmy, to nie wyglądała tak. Był tam Arsenal, Crvenej Zvezda i Bate Borysów, więc podmieniłem Crvenej Zvezdę na Krasnodar, a Bate na Legię. No, jakiś przynajmniej jest polski akcent w tej grupie. Nie dało się niestety dobrze odwzorować tej grupy. Simon Zoller tutaj widzimy sprzedany do Milanu za 7 milionów. Następnie Klünter do Amkaru Perm. Musieliśmy jednak pozyskać trochę pieniędzy, żeby zrobić jakieś porządne wzmocnienia, bo chciałem wzmocnić ten zespół. Jeszcze Rausch nam wypada na 2 miesiące. Nie jest to może jakaś wielka strata, ale każdego piłkarza szkoda. Tutaj turniej przedsezonowy, faza grupowa i wygraliśmy ostatecznie, pokonując pokarnych Feyenoord Rotterdam. A nasz budżet to 34 miliony, no i za to to już można kogoś kupować. Potrzebujemy na pewno bocznych obrońców, i prawego, i lewego obrońcy. Na sam start kupujemy Maxa z Augsburga za 8 milionów. W stosunku do jakości myślę, że cena bardzo dobra. A następnie Kadeżabka z Hoffenheim za 15 milionów. To jest naprawdę kozackie wzmocnienie jak na Kolonię. Sprzedajemy Marocha za 14 milionów do Wolfsburga. Lepszych pieniędzy za tego piłkarza nie byłem w stanie uzyskać. Tutaj potrzebujemy na pewno kogoś na prawą pomoc, no bo tam nie ma szału. Kupiliśmy Nikolaja Müllera z HSV za 10 milionów, bo już byli na niego chętni, a bardzo chciałem mieć tego piłkarza w zespole. Hyger sprzedany do Zenita Sankt Petersburg za 14 milionów, Rudniew do Ingolstadt za lekko ponad 4 miliony, niecałe 4,5, więc na spokojnie teraz możemy pozyskać środkowego pomocnika, no i może jakiegoś rezerwowego skrzydłowego. I mój wybór padł na Zlatko Junuzovicia z Werderu za 10 milionów kupiliśmy austriackiego pomocnika. I bazę kupiliśmy jako takiego super zmiennika na skrzydło, młody, utalentowany piłkarz kupiony z Hanoweru. No i tak wygląda nasza podstawowa jedenastka przed pierwszą kolejką. Jaki Horn był wtedy kozacki. Szkoda, że się tak w prawdziwym życiu nie rozwinął, jak w FIFA mógł. No i mamy pierwszą od razu prestiżową kolejkę z Borussią Mönchengladbach. Bardzo ważny mecz dla obu ekip. A Kolonia wygrywa po bramkach Bittencourta i Cordoby. Świetny początek ligi. I widzimy najgłośniejsze transfery: Boateng do Barcelony, Belotti do Paris Saint-Germain i Promes do Arsenalu.
My zrobiliśmy też wielkie ruchy transferowe jak na Kolonię. Miejmy nadzieję, że to się opłaci. No i tak wygląda nasz podstawowy skład przed pierwszym meczem w Lidze Europy. Kapitanem oczywiście Hector, gramy z Arsenalem. Krótko mówiąc, po zwycięstwo, oby się udało. Zaczynamy! A właśnie, bo o tym nie wspomniałem, w dzisiejszym materiale będą dwa spotkania, bo było całe letnie okienko transferowe i też nie chcę przesadzać z długością tego odcinka. Tutaj uderzenie od następnego materiału będzie normalnie 5 spotkań na odcinek, więc to będzie taka w miarę krótka kariera. No i tutaj stare rzuty wolne, uderzenie nad murem, ale Czech to świetnie broni. Oj, te stare rzuty wolne, jak ja je kochałem, tego się nie zapomina. Hector z rzutu rożnego, dośrodkowanie, piłka wybita przez Mertesackera, jeszcze Bittencourt. Bittencourt bawi się piłką, zagranie do Hectora. Ten dobrze utrzymał się przy piłce, Cordoba faulowany, tak jest, mamy rzut karny. No i właśnie jeszcze będą stare rzuty karne, które też wykonywało się bardzo przyjemnie. Wielu z was je pewnie pamięta, ta piękna strzałeczka. Czy uda nam się wykorzystać dobrze jedenastkę? Zobaczmy. I on Cordoba na 1-0, ależ otwarcie tego spotkania, 16 minuta, Kolonia prowadzi w Londynie. Po zwycięstwo jechaliśmy i na razie je mamy. Ale jeszcze dużo czasu pozostało. Lacazette, Quincy Promes, Elneny, Lacazette, techniczny gol, ależ piękne uderzenie Timo Horn, wyciągnął się jak struna, ale nie miał prawa interweniować, Francuz wyrównuje i Lacazette przywraca Arsenalowi nadzieję. No ale my nie zamierzamy się poddawać. Junusowicz, piękne zagranie, Cordoba, Osako, jeszcze Nikolaj Müller, Müller, ale prosto w ręce Petra Czecha. No i jest rzut rożny dla Arsenalu, Quincy Promes wznawia grę. Długo się zastanawia, nareszcie centruje. Dobre piąstkowanie Horna. Xhaka, zagranie do Mustafiego, pięknie. Horn, jeszcze piłka przez Oyarzabala przejęta. Ale ten był na pozycji spalonej, więc mamy szczęście. A Wenger ewidentnie jest niepocieszony, czy była to słuszna decyzja sędziego. No ewidentny spalony. Tutaj nie ma żadnych wątpliwości. I jest rzut rożny dla Arsenalu, Oyarzabal, Lacazette i pięknie Horn. Nie dał się zaskoczyć. Spokojnie rozgrywamy wycofanie. Junuzowicz, Hector. Długo zwleka z podaniem, nareszcie do Osako, Cordoba. Cordoba, piłka na lewej nodze, obraca się na prawą, strzela i broni to Czech, to jeszcze nie koniec. Nikolaj Müller. Müller, ależ się chciał zabawić, ale Monreal wygrał ten pojedynek. I Arsenal kontratakuje. Alexandre Lacazette. Lacazette, indywidualny rajd Francuza, czy będzie dośrodkowanie? Tak jest. Horn się zawiesił i gol Quincy'ego Promesa. Co za fatalny początek. Co zrobił nasz bramkarz? Tego nie wie nikt. Dostał ewidentnie jakiegoś zawiasu mózgu. No ale musimy jeszcze odrabiać straty, no bo to, co zrobił nasz bramkarz, no to woła o pomstę do nieba. Riise, indywidualny rajd Niemca, uderzenie obok bramki technicznie, ale niestety niecelnie.
Ale my się nie poddamy do samego końca. 86. minuta. Hector. Zagranie do Bittencourta. Bittencourt pędzi skrzydłem, dośrodkowuje Rize obok. Obok niestety Rize nie wykorzystuje kolejnej szansy. No i przegrywamy to spotkanie po kuriozalnej bramce Quincy'ego Promesa. Ja naprawdę nie wiem, co mój bramkarz zrobił. Piłka była w jego zasięgu, a on stał i się patrzył. Nie wiem, na co się patrzył, nie wiem, czego oczekiwał. Overall Horn ma świetny, bronił w tym spotkaniu dobrze, ale ten jeden zawias niestety zadecydował o naszej porażce. I to boli najbardziej, bo Czech nie popełnił takiego błędu. Przejdźmy dalej. No i widzimy sytuację. Wraz z Legią mamy imponujące 0 punktów. Krasnodar teraz będzie naszym rywalem. Po zwycięstwo, bo to ostatni mecz w tym odcinku, więc jak nie teraz, to nigdy. Nikolaj Müller. Nikolaj Müller, indywidualny rajd, to mi się podoba. Czy dośrodkuje? Tak jest, ale niestety Krycjusz spokojnie wyłapuje tą piłkę. No i widzimy Joazinho. Joazinho środkiem, uderzenie, ale anemiczne. I Horn musiał złapać tą piłkę. Junuzowicz, Müller, zagranie do Osako. Osako w polu karnym, ależ pięknie to zrobił. Uderzył Krycjuk, to broni. No i nadal mamy remis. A Krasnodar przejął inicjatywę, Joazinho w polu karnym. Ależ piękne zachowanie, piękna akcja, blok obrońców. Czy będzie wybicie? Bardzo złe, ale kolejny dobry blok i wreszcie piłka w naszym posiadaniu. No ale powiem wam, Krasnodar mnie zaskakuje i gra świetnie. Kleson, Joazinho zbiega do środka, Smołow, ależ Horn to wybronił. Ewidentnie odkupił swoje winy za poprzednie spotkanie. Dobrze Nikolaj Müller do Hektora, Hektor do Cordoby, Cordoba do Bittencourta, Bittencourt sam na sam z bramkarzem po krótkim, tak jest, 1-0. Po krótkim, co FIFA działa, więc po co zmieniać coś, co dobrze działa, chociaż nie powinno. Dobrze Junuzowicz zagrał do Osako, ten do Cordoby, ależ Krycjuk to wybronił, końcówkami palców zbija piłkę na rzut rożny. No i mamy korner, Hektor. Mocne dośrodkowanie, strzał głową i Krycjuk musiał to złapać. Dobre podanie Kadeżabka do Osako. Osako rozpędza się, może dośrodkowywać Japończyk. Jest w polu karnym Müller, gol! To nie Tomas, a Nikolaj Müller, piękna główka. I 2-0 dla Kolonii. Spokojnie Kleson. Kleson, uderzenie zablokowane. No i mamy tylko korner. W drugiej połowie na szczęście bronimy się dobrze. Iwan wznawia grę. Iwan mocna centra, Horn wychodzi i dlaczego, chłopie, tak nie łapałeś z Arsenalem? Mielibyśmy przynajmniej jeden punkt. Petrow, dalekie zagranie do Seby. Seba przegrał główkę, jeszcze Iwan przegrał przebitkę. Kto wygra ten pojedynek? Na szczęście Osako. Junuzowicz, pięknie tutaj jest ten, a nie Girassi, przepraszam, to jest oczywiście Osako. Girassi wychodzi w sytuacji sam na sam z bramkarzem, czy dobije Krasnodar, czy zakończy ten mecz obok, obok, obok. No niestety nie trafił tej setki, ale na szczęście wygrywamy 2-0.
Zdobywamy bardzo ważne 3 punkty. No i miejmy nadzieję, że to będzie nasza zwycięska ścieżka, rozpoczęta w pierwszym odcinku, a kontynuowana w drugim. No bo ta seria też nie będzie długa, bo jak obliczyłem, ile jest meczów mniej więcej w Lidze Europy, to jeśli szłoby nam perfekcyjnie, to ta seria maksymalnie zamknie się w 4 odcinkach, więc myślę, że będzie taka w miarę przystępna. Przejdźmy dalej. No i widzimy sytuację, Arsenal stracił punkty z Legią, brawo Legia, odbieracie punkty faworytom. Mi się to podoba, bo Arsenal najważniejsze, żeby tracił punkty, bo ja cały czas marzę o pierwszym miejscu. W następnym odcinku czeka już nas 5 spotkań. Dzisiaj były tylko 2, żeby ten odcinek nie był za długi. Tutaj kolejna kontuzja, tym razem Heinz wypadł na 6 tygodni, nasz podstawowy obrońca. No i teraz tak wygląda nasz podstawowy skład, no bo Sørensen skoczył w miejsce Heinza. Też nie jest to zły na pewno gracz. Ale z Legią zagramy dopiero w następnym odcinku. Czeka nas, tak jak mówiłem, 5 spotkań. Dzisiaj nie chciałem, żeby ten odcinek był za długi. Żałuję też, że nie dało się perfekcyjnie odwzorować naszej grupy w Lidze Europy. No ale zamieniłem Crvenej Zvezdę na Krasnodar, no i Bate Borysów na Legię. No bo niestety ani Crvenej Zvezdy, ani Bate Borysów nie ma w Fifie. Gdyby były, to chętnie bym się z nimi zmierzył. W prawdziwym życiu, no niestety Kolonii nie poszło w Lidze Europy, też nie poszło im w Bundeslidze. Był to dramatyczny sezon 17-18, ale mam nadzieję w Fifie przynajmniej uczynić go pięknym. Ale czy tak będzie? Przekonamy się nad przestrzeni trwania tej serii. A za pierwszy odcinek już wam bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że się podobało. Możecie napisać, co myślicie o tej serii. Wiadomo, że Kolonię wybrałem dlatego, że to mój ulubiony klub. Pewnie nie zainteresuje ta seria zbyt wielu osób, no bo jednak Kolonia to nie jest jakiś super popularny klub w Polsce, no ale chciałem coś takiego zrobić, a wakacje, myślę, są do tego najlepszym okresem. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym materiale.